Pierwszy dzień w Medellin oficjalnie zaczynamy. Medellin, drugie co do wielkości miasto w Kolumbii, uznawane za jedną z narkotykowych stolic świata. To właśnie stąd pochodził kartel z Medellin, którym rządził sam Pablo Escobar. Właśnie kupuję pitaję, to jest ta żółta pitaja e, za trzy pięćdziesiąt na nasze polskie. E, świeża, sezonowa, cudowna pitaja. Nie chcę siatki, bo nie chcę, żeby było opakowane w plastik, który po trzydziestu sekundach wyrzucę, więc nie chcę generować śmieci. Od razu poprosiłam pana, żeby mi to rozkroił, żeby było łatwiej jeść. Muchas gracias. I tutaj mamy pitaję. I to jest takie cudo. Próbowaliśmy to już w naszym teście egzotycznych owoców z Karaibów i dla mnie to jest przepyszne. Pycha. Bardzo mi się podoba, naprawdę, jak Fernando Botero widział kobiety, co jest według niego piękne, czyli kształtne kobiety. Bardzo mi się to podoba. Ja mam danie wegetariańskie, które składa się z czerwonej fasolki, pieczonego ziemniaka. To jest banan, który nie jest tutaj w Kolumbii owocem, tylko jest warzywem. I z niego właśnie robione są takie smażone placki. Do tego jest ryż, arepa, czyli kolumbijski chlebek, sałatka i awokado. Do picia Stefano ma coś, co jest lulu. I think it's the thing from the tomatoes. Wydaje mi się, że to jest coś, co robiliśmy ostatnio, właśnie test um, egzotycznych owoców z Karaibów i to smakuje bardzo podobnie jak to coś z tych blendowanego pomidora z wodą. Ale dobre. A Stefano ma zupę, a na drugie ma mięcho z warzywami. Nasz pierwszy obiad w Medellin. Zaczynamy.
Smacznego.
Smacznego!
Znaleźliśmy na rynku miejsce, gdzie są pudełka z numerkami i jest jedno pudełko z dziurkami. Kiedy to zobaczyłam, to już wiedziałam, że tam musi być w środku zwierzę. Kiedy podeszłam zapytać się, co to jest, to pan to odsłonił, jest tam w środku świnka morska i pan powiedział, że można zgadnąć, pod jakie pudełko z numerkiem świnka wejdzie i można wygrać, nie wiem, pieniądze, Bóg wie co. Słuchajcie, tu jest tak głośno, tu jest tak gwarno, że ja wzięłam tą świnkę na ręce, jej tak bije serce, ona jest tak przerażona. To jest coś strasznego. To jest coś strasznego, naprawdę. Po całym dniu ten chodnik jest mega nagrzany, a ta świnka morska siedzi w, w małej misce, naprawdę w małej misce, z trzema małymi dziurkami na powietrze, bez wody, bez niczego. I dla mnie to jest po prostu straszne. Dla mnie to jest naprawdę straszne. Uff. No nie wiem, no, no... Nawet nie wiem, jak to skomentować za bardzo. Kiedy spytałam się tego pana i próbowałam mu poprzez Stefana jakoś wytłumaczyć, że no, że ta świnka morska, no, no jakby czuję to, że ona jest naprawdę przerażona. On powiedział, że ma dużo zwierząt u siebie jakby pod opieką. No i dzięki właśnie temu, że tutaj robi jakby te zakłady, zarabia pieniądze na to, żeby wy- wyżywić pozostałe zwierzęta. Więc nie wiem, ja zrezygnowałam już dawno z jedzenia mięsa. Dla mnie jakiekolwiek wykorzystywanie zwierząt, typu jeżdżenie na słoniach, typu zabawy z fokami, które są specjalnie tresowane, typu jakieś delfinaria, gdzie te delfiny mają, że tak powiem, łamany charakter, żeby tylko sobie zrobić zdjęcie z turystami. Dla mnie, dla mnie to nie jest fajne spędzanie czasu. Dla mnie nie jest to rozrywką ani przyjemnością czerpanie przyjemności z cierpienia innych zwierząt. Mnie to przeraża, mnie to naprawdę przeraża. Mimo że je, jechałam w Maroko na wielbłądach, tak mam jakieś takie wrażenie, że ja jedna na tym wielbłądzie, widząc, że te wielbłądy przewożą tylko mnie jedną i po czterdziestu pięciu minutach mają noc, mają wyżywienie, są dbane i tak dalej, jest inaczej niż na takim placu takie małe zwierzątko. Nie mam zupełnie zielonego pojęcia, jak się do tego odnieść, ale no, ale gdzieś tam w środku to zakuło mnie.
Na początku lat osiemdziesiątych do dzielnicy zwanej Comuna trece przeprowadziło się mnóstwo ludzi, szukając lepszego życia. Niestety Comuna trece, jak i samo Medellin, leżało na głównym szlaku produkcji i przemytu narkotyków. Dlatego już pod koniec lat osiemdziesiątych miasto było kontrolowane przez gangi, kartele i rewolucyjne siły zbrojne Kolumbii, czyli FARC. Codzienne walki, strzelaniny i morderstwa oraz brak innych perspektyw dla młodych ludzi niż dołączenie do gangu sprawiły, że po wielu latach rząd Kolumbii postanowił zrobić porządek w Comuna trece. O akcjach, podczas których ginęli nie tylko członkowie karteli i partyzanci, ale też policjanci i wielu, wielu niewinnych obywateli. Właśnie o tych akcjach możecie znaleźć mnóstwo informacji w sieci. Ja chcę Wam pokazać, jak Comuna trece wygląda dziś. W dwa tysiące szóstym roku pojawiły się pierwsze większe inwestycje w tej dzielnicy. Z czasem zaczęto ją modernizować, a dzięki transformacji, którą przeszła, mieszkańcy mają nadzieję na spokojne życie. No, nie do końca spokojne, bo Comuna trece jest bardzo otwarta na turystów. Ściany całej dzielnicy są pokryte graffiti, które stało się tutejszym symbolem. Poprzez sztukę ludzie mogą wyrazić siebie i swoje emocje.
Ustedes dicen trece, comuna, comuna. Cuando yo diga respeto, ustedes dicen amor. Respeto, respeto. Oiga, homie, yo lo canto, ven, vemos bienvenido. Yo le digo aquí a Barranquilla estamos siempre unidos. Ya lo bailan esas niñas porque
Na zwiedzanie Comuna trece wybraliśmy tak zwany graffiti tour, który oferuje mnóstwo firm w Medellin. Przewodnik rozszyfrowywał nam symbolikę poszczególnych graffiti, jak na przykład te słonie. To metafora do mieszkańców Comuna trece, bo trochę jak te słonie mają dobrą pamięć, czyli nie zapominają o tym, co było kiedyś. Są silne. Ci ludzie przeszli wiele, ale jako społeczność podnoszą się i walczą o lepsze jutro. No i rodzina, tak jak słonie. Dla bliskich zrobią wszystko. I tak jak Polska, która od czasów komunizmu przeszła ogromną transformację, tak Comuna trece również odrodziła się na nowo. Może dlatego właśnie tak dobrze tam się czułam i mocno trzymam kciuki za ludzi tam mieszkających.
Jeżeli chodzi o Medellin, to jest jak na razie moja ulubiona dzielnica. Pewnie po zmroku wygląda to trochę inaczej, kiedy nie idzie się grupą turystów. Ale mimo wszystko czuję się tutaj naprawdę super. To jest obowiązkowe miejsce do odwiedzenia, jak jesteście w Medellin. Właśnie w Comuna trece i próbuję tutaj od pani takie cudo. To jest kokos, to są, to są kawałki kokosa, jakby w karmelu, w cukrze i jest przepyszne. I naprawdę mogę powiedzieć, że jest muy, muy bien, muy bien, sí? Gracias, señora. Smakuje jak Snickers, bardzo dobre.
Co mnie bardzo i to bardzo pozytywnie zaskoczyło w Kolumbii, to jest to, że oczywiście na każdym kroku próbują wam coś sprzedać, a to wodę, a to zaprosić do restauracji, jakby, no wiadomo, każdy swój gdzieś tam biznes próbuje wam zareklamować. Ja wyznaję zasadę, że ja nie ignoruję ludzi. Jeżeli ktoś mnie zaczepia i tak dalej, nie będę udawać, że tej osoby nie ma, tylko będę, podziękuję mu grzecznie, uśmiechnę się i pójdę. I tutaj piękne jest to, że w całej Kolumbii, nieważne gdzie byliśmy, czy bardziej na Karaibach, czy w Bogocie, w Kartagenie, w Medellin, gdziekolwiek jesteśmy i ktoś nas zaczepia, zawsze się uśmiecham i mówię no gracias albo gracias señora, e, uśmiecham się i idę dalej. I ci wszyscy ludzie nie są źli, że odmówiliście, nie olewają was, tylko albo puszczają wam oczko, albo się uśmiechają, albo was pozdrawiają. I to jest takie, mm, że w tym momencie nie czuję się, jakby ktoś mi próbował coś narzucić i sprzedać, tylko czuję się jakby, no wiadomo, on ma swój biznes, próbuje, ja dziękuję, ale jakby jest fajna energia. To jest naprawdę super, bo to się rzadko kiedy e, spotyka w podróży, a naprawdę to jest coś fajnego. Najbardziej zabawny numer jest taki, że ja się nie znam na kawie, bo ja nie piję kawy. Jeżeli piję kawę, to piję słodką i mrożoną. Na pewno nie piję gorącej kawy. Ja się w ogóle na kawie nie znam, więc dla mnie pachnie kawą, wszyscy się zachwycają. Przywiozę na pewno kawę dla rodziny z Kolumbii, ale, ale ja się nie znam na kawie. Aguardiente de Colombia. Jesteśmy właśnie w Medellin w jednym ze sklepów, no i przyznaję, jest to sklep dosyć turystyczny, ale mają świetną obsługę i mają też bardzo dobre ceny, więc stwierdziliśmy, że akurat kupimy coś dla naszej rodziny, przyjaciół. I na co postawiliśmy? Postawiliśmy na dwa kubeczki, są przeurocze. One w dosłownym tłumaczeniu, każdy, każdy z nich, które są tu dostępne, mają um, jakby w taki ciut bardziej ostrzejszy sposób powiedziane, przywiozłem ci małą pierdółkę. Więc wybraliśmy dla teścia i dla, i dla teściowej, którzy są Włochami, wybraliśmy dwa takie kubeczki, znaczy to są w, w zasadzie filiżanki, w których oni będą sobie pić espresso, a w środku mają dulce la leche, czyli coś w rodzaju jakby takiego karmelu, mleka skondensowanego z cukrem.
Nie mam pojęcia, jak to, jak to ująć, ale próbowaliśmy tego i jest naprawdę bardzo smaczne, a najważniejsze, że później zostają kubeczki, więc to obowiązkowo jedzie z nami. Kolejna rzecz, która będzie super na pewno, żeby ją e, podzielić jakby po rodzinie, to jest coś ciasteczko podobne, bo to jest połączenie właśnie takiego jakby karmelowego mleka skondensowanego z kokosem, więc to są takie typowo kolumbijskie smaki. Każdy spakowany oddzielnie, więc to też jest super, że właśnie będziemy mogli to porozdzielić po rodzinie, po znajomych. A ostatnią już rzeczą, jaką bierzemy w tym sklepie i która nam się bardzo spodobała, to jest taki zestaw, to akurat będzie dla, dla taty Stefanka, który miał niedawno urodziny i, i, i jedziemy ze spóźnionym prezentem urodzinowym. I już Wam pokażę. Jest przepięknie zapakowany w kartonowe opakowanie, a dodatkowo w środku wszystko jest jeszcze raz zabezpieczone folią, więc będzie łatwe w transporcie. I mamy tutaj kawowe, bo kawa wiadomo jest e, jakby bardzo dobrą pamiątką z Kolumbii, bo mają świetną jakościowo. Są ciasteczka kawowe, dwa rodzaje jakby takiej marmolady, którą właśnie można zjeść na śniadanie z ciastkami i dwa rodzaje kawy. Co jest akurat dla nas było super, to jest to, że obydwa rodzaje są już zmielone, więc nie będą musieli tego w domu mielić, tylko będą mogli od razu wrzucić do kawiarki i zaparzyć kawę, więc moim zdaniem naprawdę super pomysł na, na zestaw prezentowy.
Z Kolumbii specjalnie nie przywoziłam żadnych pamiątek z wizerunkiem Pablo Escobara, bo chcę wspierać nową rzeczywistość, jaka tam powstaje, zamiast wracać do ciemnej i tragicznej przeszłości, którą Escobar i ludzie jego pokroju zgotowali mieszkańcom Medellin. Dlatego mam nadzieję, że po serii moich filmów z Kolumbii spojrzysz na ten kraj nie tylko przez pryzmat tego, co było, ale też tego, co tam się zmienia. Na lepsze.